Witam serdecznie, drodzy widzowie, w kolejnym odcinku. Na dzisiejszy odcinek przygotowałem cztery wygrane zdrapki. Paradiso, Crazy osiem, która ostatnio fajnie zaskoczyła, Lucky Koniczynka oraz Owocowe Eksplozje. Spośród wszystkich zdrapek, które kupiłem, te są właśnie już na pewno wygrane. W zdrapce Paradiso jest połowa zdrapki zdrapana, ale już mamy trzydzieści złotych. I co? I od tej zdrapki sobie zaczniemy. Ja, drogi widzu, jak zawsze na początku zachęcam Cię do subskrypcji mojego kanału. Wszystkim subskrybentom bardzo dziękuję. I drapiemy, dodrapuję symbol teraz, który mi robi, tworzy linię. Mamy kostium kąpielowy i w tym miejscu właśnie jest utworzona linia z wygraną trzydzieści złotych, ale kostium jeszcze jest w tym jednym miejscu. W tej zdrapce tak naprawdę bardzo się dużo jeszcze może zadziać, bo jest jeszcze sporo symboli do zdrapania, ale może to jest tylko taki początek. Teraz się wszystko okaże. Kolejny symbol to jest symbol łodzi, który występuje trzykrotnie. Tu jest po raz trzeci. A zdrapka jest z numerem ósmym. Nakupiono dwie zdrapki, jedna w koszu, druga, drugą właśnie dodrapuję. Mamy symbol wiadra, które jest dwukrotnie. Kolejny symbol to jest tęcza. Mamy tęczę w tym miejscu. Czy jeszcze gdzieś jest tęcza? Tak, jeszcze jest w tym miejscu. Została nam ostatnia linijka do zdrapania. Mamy kostkę lodu. Mamy na pewno w tym miejscu, również w tym, jak i w tym miejscu. Kolejnym symbolem to są rybki. Gdzie są rybki? Rybki są dwie na samym dole. Zdrapujemy je sobie. Ok, nie widzę więcej ryb, żeby były w którymś innym miejscu. Coraz mniej symboli do końca, ale jeszcze, <clears throat> przepraszam, jest nadzieja, szansa na wygranie czegoś większego niż te trzydzieści złotych, które już jest, <clears throat> przepraszam, na pewno. Mamy okulary. Okulary są w tym miejscu. Jeszcze w tym. No, przydałaby się mewa.
Ale zobaczymy. Trzy symbole do końca. Mamy słoneczko. Słoneczko razy jeden. Dwa symbole do końca. To jest symbol aparatu. Aparat jest sztuk jednej. I chyba, aha, i tutaj jest druga. No i co? No i ostatni symbol do zdrapania. Zobaczymy, czy się powiększy wygrana. Mamy serduszko. Niestety nic już nam to nie zwiększyło, no ale i tak jest dobrze, bo jest trzydzieści złotych w tej zdrapce. Więc sprawdzam kontrolne. Kontrolne to powinny być trzy razy N. A nie, a są Q. To coś musiałem pomerdać. Czyli musi być pięćdziesiąt złotych. I teraz pytanie, czy ja znajdę na szybko, czy gdzieś może po skosie jest jakaś linia. Po skosie to raczej nie ma. Tu jest trzydzieści. Czego ja nie zdrapałem? Czy była deska? To i tak by nic nie dało. Czyli tam, gdzie jest dwadzieścia złotych. Gdzie mamy dwadzieścia złotych? Obawiam się, że na szybko tego nie znajdę, ale jest na pewno. Napiszcie w komentarzu, gdzie się znajduje kolejna linia. Ja nie będę tutaj przedłużał. Ja może tylko pokażę tą zdrapkę, żebyście Państwo widzieli dokładnie i poszukali tych symboli. Także mamy perełkę, jest pięćdziesiąt złotych, bo na pewno Q jest pięćdziesiąt złotych. trzy razy Q. A ja tymczasem przejdę do kolejnej zdrapki. Niech to będzie Lucky Koniczynka. Kupiłem dwie zdrapki. Jedna okazała się wygrana w ostatnim symbolu, polu właściwie, bo symbol biedroneczki czarnej, czyli przypisana wygrana. Mnożymy razy jeden i mamy pięć złotych. Ładna graficznie, błyszczy się, ale do drapania jest słaba. I to nie chodzi o to, że jest tylko zwrot. Kolejną zdrapką, którą sobie sprawdzimy, to jest owocowa eksplozja, zdrapka z numerem, z numerem dwunastym. Tam nie sprawdziłem kontrolnych, bo jest biedronka i kwota, więc nie trzeba, nie ma takiej potrzeby. Tutaj mamy utworzoną w grze numer jeden jedną linię i w tym momencie dodrapuję pomarańczki.
Także ta owocowa eksplozja, znaczy nie owocowa eksplozja, tylko Paradiso, no to jest taka, że ja bardzo często właśnie przy kontrolnych mam jakąś wygraną, a wcześniej jej nie widzę. No, trudno. Dobrze, że jest. Kolejny symbol w eksplozji owocowej to jest gruszka, którą sobie dodrapuję teraz. To jest taka, <clears throat> przepraszam, to jest taka typowa zdrapka do, do kawki lub herbatki, bo długo się odrapie. Za piątaka to nawet nieraz nie trzeba na odcinkach pokazywać. Tylko można w samotności, bez kamer. Kolejny symbol to banan. Ale może się kiedyś trafi, że będzie akurat nie wiadomo ile. Chociaż ja to jednak zostawiam te zdrapki i później zbieram sobie i kręcę odcinek. Ostatnio jest łatwiej z tymi zdrapkami. Wygrane nie są może jakieś kolosalne, ale, ale jest, są częściej. Kolejny symbol, który się teraz pokazał, to jest figa. Mam nadzieję, że nie będzie piątka w tej zdrapce i nie będzie figa z makiem. A kolejny, ostatni już symbol w tej zdrapce to jest, co to jest? Kiwi. Mamy kiwi w tym miejscu, również w tym, ale to już nam nie tworzy, ale tylko żeby podrapać sobie troszkę. I co, od razu sprawdzę wysokość wygranej i za chwilę kontrolne. pięć złotych, czyli figa z makiem Y. Trzy razy, bo Z to jest dyszka. I ostatnią zdrapką w dzisiejszym odcinku jest zdrapka Crazy osiem, która bardzo mnie ostatnio zaskoczyła pozytywnie. Było w niej dwadzieścia złotych, były cztery ósemki. Jak będzie dzisiaj, się zaraz okaże. Zdrapka z numerem trzydziestym siódmym. Mamy jedną ósemkę i lecę dalej. Dwójeczka, dziewiątka, jedynka. Kolor, jeżeli będzie inny kolor ósemki niż czarny, to nam mnoży wygraną razy dwa. Piąteczka i czwóreczka. I sprawdzamy wysokość wygranej w tej zdrapce. Ja jeszcze raz, drogi widzu, zachęcam do subskrypcji mojego kanału. To nic zupełnie nie kosztuje. I jaka jest wygrana w tej zdrapce? Również pięć złotych. Sprawdzimy kontrolne, bo ta zdrapka pojawiła się u mnie po raz drugi na kanale. Chociaż też nie trzeba, jest C. Trzy razy, znaczy dwa razy C, no to jest też trzecie, więc nie trzeba już. Więc drogi widzu, dzisiaj wygrane są takie. Proszę sobie spojrzeć. Ja tylko oddalę troszeczkę. A tu jest właśnie ta perełka.
która dała bardzo fajną wygraną. Ja jeszcze nie wiem, gdzie jest ta, ta linia kolejna, która podwyższa wygraną z trzydziestu złotych plus więcej. No ale jak pewnie wyłączę nagrywanie, to od razu się dowiem. Dziękuję ślicznie za oglądanie dzisiaj mojego odcinka. Zapraszam na kolejne. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.